Nabytek ze serialu Pat i Mat. No nareszcie jestem, kurwa z tą mapą to tak jak bez niej. O chuj, już piąty raz. Kurczę, ale to jest pojebanie zapakowane. Co ten oprzymróz wyprawia? Ale pojebane klamki. Zniechęciło mnie to do mieszkania tu. Kurwa, jednak tu zamieszkam. Mam odjebany super kominek, włączę. Kurwa, ale zmarzłem. Dobra, w dupie, idę po meble. Co by tu wziąć? Wezmę to, o kurwa, ale ciężkie. Tak, i hopla. Kurwa, idę po następne. O tak, i niesiemy. Co za przychlast. Ładnie? Dobra jest. Kurwa, nie sięgnę chwileczkę, chuj wezmę tak. O kurwa, gdzie to jest? Co za zjebaństwo spadło tu? Uch. Kurwa, no nie mogę, jak to? Co za down. Gówniany karton. O kurwa, jadę dalej. Debil. Mam sracza. Kurwa, zapowiada się długi dzień, wezmę ten zjebany stołeczek. Umywaleczka. Mam. Stół i krzesła. O chuj. Ale zajebiście. A żem schrzanił, potłukłem latarnię i nie wiem jak to włożyć do chaty. O wiem, zajebiliście. Szafa, jedziemy z tym koksem. O kurwa, skokotyczce, dość downowania, idę tak. Co ten dep tam robi? Hop, la. Co za idiot, pomogę mu.
O kurcze, co to? Jakiś manual. Ty, patrz. Kurwa, co za debil. Uch. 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 Idioto, zdejmij ze mnie to kurestwo. Okej. Kurwa, chciałeś, żebym z ciebie to zdjął, a teraz ściągasz sam, no ja nie mogę. Ja jebie. Jedziemy, Mieciu. Skąd wiesz, że jestem Miecio? Z innych odcinków, aha. Przedniem tu. Oj, jakaś płyta. To wrzucaj do kompa. Nie taka, baranie, drewniana. Dobra, chuj z tym. Dawaj to. Hop, ciup. Hop, ciup. Hop, ciup. Hop, ciup. Kurwa, i co teraz? Czekaj, poszukam manuala. Ja pierdolę, gdzie manual? Gdzie mogłem pierdolnąć tego cwela? Poszukam. Tu nie ma. Tu też nie. Kurwa, gdzie jest? Ja pierdolę. Gdzie może być do chuja pana? O chuj ty cwelu, zwałowałeś mi manuala, idiota. Zajebiście, lecimy. O kurwa, te meble są chyba z Lidla, nie to z Biedronki po złoty pięćdziesiąt. Manual zajebisty, nie powiem. Kurwa, jak te rzeczy złożyć, ja pierdolę, toć to ludzkie pojęcie przechodzi. Wsadzę je tak piknie będzie. Co za zjebaństwo inaczej, o. Zerknę na manuala. Ja pierdolę, chuj z tym, przyjebij młotem. O ja, a, wszystko się rozkurwia. Chuju jebać to piłą. Zjebane. Skończyły się gwoździe, kurwa mać. Kurwa, to jest takie chujowe jak twój ryj. Ta, jak sam ty. Ty chuju, wymyślmy coś innego. Boże, to jest gówno, gdzie ja zamieszkam? Spoks, mamy jeszcze kominek. Zajebisty co? Rozpierdalamy to gówno, dobra i tak jest chujowe. Ja ten shit nie ma nawet wylotu. Wyjeb tu dziurę, okej. Bez młota to kurwa nie robota.
Gdzie ta kupa złomu? Nie wiem, gdzie to położyć. Dał nie, dawaj tu. Jedziemy, szybko, bo znów zmarzłem. Ja pierdolę, streszczaj się dziecko downa. Gitara, i respekt, brawo Mieciu, N W Z, co nawzajem idioto. Jedyne co mamy w tej szopie to kominek. No, jest zajebisty. Produkcja Bartku zero. Pozdro formi hiadidami.